Dobra, siema. Nowy update. Yy, no tak w sumie to flashback, na który się spóźniłem. Yy, więc musimy go dzisiaj sprawdzić. Jest tak napisane. Nie chce mi się tłumaczyć tego, ale yy, pójdziemy sobie. Idziemy zobaczyć, co... Idziemy zobaczyć, jakie kosmetyki dodali. Bo jak są jakieś fajne, no to powinny być fajne. Ale jak nie, nie są fajne, no to cóż, wychodzimy. Więc lecimy. Okej, Mazes Mon and Monkeys and me, medieval, med, me, medieval Melodies. Co to szko... <laughs> Dobra. Y, mm, mamy Yam Yam. Nie znam, nie znam, nie znam. Dobra, po prostu to sobie dodamy. Najpierw te. Później jakby te inne i te, te, te jakieś tam. O! Tutaj coś dodali. Aha, i tu możesz sobie wypróbować yy, pakiety. O, ale brzydkie. Więc tak. Pierwszy item, który mamy. Pierścionek. Pierwszy item to pierścionek. O. Muszę bardziej przybliżę. O, teraz to widać na stówę. Drugi to jest... Yy... Drugi to jest maskotka. Tak, maskotka. Yy... Drugi to jest badge. Kurde, która ręka to która? Badge mamy taki, o. Yy... Mamy ten badge. On był za darmo. Ale teraz się zmienił i jest za chyba dwa tysiące. Te łóżka, podobają mi się one. Może je sobie kupię. Broda. Taka broda, że ło, kurde. Ale mam fryzer. Ale mam fryzurę, nie? Jestem szybki. Dziewczyna. Jam, jam. Dobra. Idę po następne kosmetyki. Więc tak. Mamy następne kosmetyki. Różdżka. Ty, kurde, bo ja...
A! <laughs> Przeskoczyłem przez lustro. A, kadabra. E, nie działa już. Co chcesz mi zaoferować? Ogień. Ty, to działa. Pa. Pa, pa jak to działa. Rzucasz to i to ci wraca, nie? Jakby epickie. Gitary teraz. Jak to się... A. Od kiedy to ma taką muzykę? Czy ja... Ja wtedy grałem tylko, żeby... Że nie pamiętam, czy taka była. Kur... Dobra. Puść to! Puść to! Szko- No dobra, no cóż, będziemy to... A, dobra, już nie? Teraz... Walony speedbus. Ja zaraz, kurde, idę na prywatny bez tej kupy. Chyba do, w tą rękę muszę... Nie? Tak. Szkurdeś, no. Perfekt. Dobra, lecimy dalej. Teraz złu. Teraz elektrycz, elektryczna gitara, ale wersja złota. Nic się nie zmieniło. Teraz ta gitara, taka... Ona jest normalnie drewniana, tylko teraz jest złota. O. O, to jest fajna gitara, to jest fajna gitara. Goblin. <laughs> Jestem goblin i jem siebie na kanapki, na śniadanie. Waka waka, ej, ej. Drewniana gitara. Przez chwilę wydawało mi się, że mam dwie gitary. Takie same jak wcześniej. Kurde, czy ja już tak mogę nie latać? Teraz bębny! Aha, teraz działa, nie? Hitbox jest gdzieś tutaj, nie? A nie tu. Idę po następne kosmetyki. Witam. Oszku. Witam, wróciłem z następnymi kosmetykami. No mogę to złapać, czy nie? Nie mogę. Co to?
Jestem wróżka zębuszka. Chcesz pieniążka? To trzy. Bacz, nie wiem, czy go mam, więc muszę go odebrać. Na pewno. Wojownik! Kamera znikła nagle. Ja być wojownik! A, ja być wojownik! Kurde, ten łuk jest taki, że kurde, aż mi całą klatę zajmuje, nie? Jestem demonem. Co? A, slingshot teraz wziąłem. Pokażę to ba... No, robi to ogień. <laughs> Pazurki. Lepsze są pazurki wilka. Nie powiem, że nie. Ogon. Shake, shake. Ej, ale ten, ten tył to tak fajnie wygląda. To jest chyba razem, nie? No, kurde. I fur. Furu nie pokażę, ale mogę pokazać jakby to inaczej. O! Tak wygląda ta sierść. Brzydka. <laughs> Więc tak, teraz bierzemy resztę itemów. Czyli tak. Koza i te rzeczy. Idziemy je przetestować. O tak. I więcej denerwowania się, że kurde, że postać mi kurde wyleci w niebo. O tak. Kostka numer jeden. Nikt ci jej nie podniesie, bo ty to masz, a ty, a nie oni. Kostka. Kostka. Zwykła kostka. Nie wiem, chyba dwa. Kostka numer dwa. Taka sama jak wcześniejsza. Wcześniejsza. To samo. Nie może nikt jej podnieść. Siódemka! Ta sama kość, co była wcześniej, tylko że bez takiego specjalnego efektu. Jestem koza, jestem... Jestem... Nie wiem.